Oho, i teraz ten będzie chyba nam odskakiwać. On nas rozszuje na nas! Won! <laughs> Jaki debil! Dobra, zatem tak, witam was w kolejnym odcinku z Raymana na moimże kanale. W poprzednim odcinku kończyliśmy drugi świat i od razu zabieramy się za trzeci. Od razu zabieramy się za trzeci, tak, musiałem się cofnąć po literkę P, bo miałem tylko jeden punkt, życia, teraz będziemy mieli ich aż 5. Będziemy mieli ich aż 5, no i co? No i żeby zabrać pierwsze dwie klatki, musimy skoczyć tutaj do tyłu. Tak, musimy skoczyć tutaj do tyłu, mamy tu tylko złotą pięść. Dobra, wywalone. I teraz tak, i teraz nie wiem, jak się tego gościa rozwala. Wiem, że tutaj trzeba go tego kilka razy pomaltretować. Tylko że ten gość się po chwili regeneruje. I teraz tak, i teraz wchodzimy tutaj. Teraz wchodzimy tutaj, wskakujemy tu. No, mamy tutaj pierwszą klatkę w tym świecie. No i są tutaj te tak zwane pieski, to one też tak, no, tak się nazywają, nie wiem, kto je tak debilnie nazwał, no ale... Ja pierdolę. Dobra, ale tak, wracając. Dzisiaj idę do pracy. Możliwe, że w tym odcinku będzie tylko... Ale tak, możliwe, że w tym odcinku będzie tylko jeden poziom. Tak, możliwe, że będzie tylko jeden poziom. No bo ten drugi będzie trochę długi i trochę przesrany będzie, dlatego on może nam trochę zająć. Może nam ten drugi świat trochę zająć, a ja jestem ograniczony czasowo. Czas tutaj nie zwalmy i nie skoczmy tutaj przypadkiem na górę. Dobrze, dobrze, udało nam się. Druga klatka, tam widzieliście obok trzecią. No i tak, od razu wam zapowiem, że to również będzie ostatni odcinek, znaczy nie, nie będzie ostatni, to będzie przedostatni odcinek z Raymana w tym tygodniu na tym kanale. Bo potem już do końca tygodnia będzie tylko portal, który trzeba dokończyć. Tak, trzeba portala dokończyć. I od razu wam również powiem, że w niedalekiej przyszłości będzie 24-godzinny stream. No przynajmniej się postaram zrobić. No i tak, i tutaj te golemy mają dwa typy ataku. I teraz musimy lecieć tutaj. Bo tutaj będzie kolejna klatka za tego gościa. Dziękujemy. Czwarta klatka. Nie zbierzemy tutaj wszystkich klatek, bo nie mamy niestety mocy biegu. Zatem nie uda nam się zebrać niestety wszystkich klatek, bo na szkoda. Mam również niestety dalej tylko 10 żyć. Patrzcie, tutaj jest pierścień, tutaj jest pierścień, do którego nie dolecimy, bo niestety nie mamy tego, niestety nie mamy tego mocy biegu. I teraz musimy lecieć tutaj na ten, tutaj tego Things. O, zresztą oglądałem też film u człowieka, który zwaliłem. Jeszcze raz, musimy to powtórzyć. Tam widzieliście klatkę. Tak, oglądałem gościa, który przechodził Raymana, gdzie te zielone, gdzie te niebieskie klejnoty Thingsy go atakowały. Jezus Maria, ja nie potrafię normalnie przejść tej gry, a on przechodził z taką trudnością. No to już w ogóle trzeba mieć skille.
To była nasza ostatnia klatka w tym świecie, w tym poziomie póki co, bo niestety nie mamy mocy biegu. Ty, z tobą się żegnamy. No i teraz będzie jeden z bardziej przesranych motywów, bo ja nie potrafię na tym skakać. Ja nie potrafię na tym skakać, nie potrafię się na tym wybijać, generalnie nic na tym nie potrafię. Nic na tym nie potrafię. 5 minut, dobra, na pewno 2 minuty, to będą 3,5. Tak, dzisiaj jeszcze powiem, że idę do pracy. Tak, dzisiaj idę do pracy. Już kilka razy byłem w swoim życiu, dlatego to też nie jest dla mnie żadna niespodzianka. To nie jest żadna nowe doświadczenie. Dlatego, no, nikt nie musi się pultać. A ty serio go nie uderzyłeś? Dobra, teraz go uderzyłem. Teraz tu. Teraz tak. Nie, bałem się tego, że ten gościu mi zablokuje. Wali w tego. Teraz tego. To są te pieski. Nie wiem, kto je tak nazwał, ale to są pieski. One są przesrane. One są przesrane. Teraz chyba podobno... O cię chuj! O cię chuj! Właśnie tutaj widzicie, to jest boss. To jest boss tego świata. Trzeciego świata. I on jak nas dotknie, to nas nie zabije. On nas popycha do przodu. W tym pierwszym świecie również nas gościu gonił. Tutaj chyba nie musimy rozwalać, bo nic złego się nie stanie. Bo przynajmniej nic nie pominiemy. Bęk. I teraz patrzcie, teraz skakanie po tych, to czerwone opada. Dlatego na tych czerwonych musicie spiąć dupę. Idziemy teraz tutaj na sam dół, bo tutaj będzie literka P, która nam się przyda, bo straciliśmy głupio 2 punkty życia. Proszę bardzo, załatwione. Więcej klatek już tutaj w tym poziomie, nie, tym etapie nie będzie. No jak pokonamy tego bossa, to... Jak pokonamy tego... Czekajcie, mogę rozwalić to... Tak, mogę to rozwalać skacząc na to. Okej, dobra. Teraz tutaj będzie kolejne życie do zebrania, dlatego skupmy dupę. Tak jest, 12 życie, proszę bardzo, 12 życie. Mam nadzieję, że tutaj, więc mam nadzieję, że chociaż tego tutaj się już nie wywalę ani razu. Teraz musimy pójść tam na sam koniec. Musimy rozwalić tutaj te magmowe kamienie. No, wam wspominałem, że w niedalekiej przyszłości planuję zrobić 24-godzinny stream. Dobra, i tutaj ten odskoczek najdalej. Planuję zrobić w niedalekiej przyszłości 24-godzinnego streama. Tam chłop gościu skoczył. Tutaj pojawiła się frajerska chmura, na którą musimy skoczyć. Tak, planuję zrobić w niedalekiej przyszłości 24-godzinnego streama. Jeśli się w ogóle uda. Pierwszy stream na moim kanale od razu 24-godzinny. Czy może się rozwalić? I dlaczego nie? Dziękuję. Planuję zrobić tego. Pierwszy stream na kanale i od razu 24-godzinny. No ciekawie, ciekawie. Teraz tutaj. Nie wywalmy się w żaden głupi sposób.
Tutaj będzie łowca obok. Teraz musimy zrobić to tak, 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 tak. I teraz uderzamy tego tutaj. Proszę bardzo, załatwione. Czy ja szansę dorzucać 6-minutowy odcinek? Wydaje mi się, że nie. Mimo tego, że muszę się trochę śpieszyć, to wydaje mi się, że jeszcze mamy wystarczająco dużo czasu, dlatego możemy się zabrać za kolejny poziom. Możemy zabrać się za kolejny poziom. Idziemy. Hard Rocks. Twarde skały. No. Ciekawa, ciekawa, ciekawa nazwa. Ciekawa nazwa. I teraz tak. I teraz pierwsza klatka znajduje się tutaj na dole. Pierwsza klatka znajduje się tutaj na dole. Tutaj możemy potem na spokojnie przejść, nic złego się nam się nie stanie, chociaż na wszelki wypadek przeskoczmy. Tutaj jest łowca, dlatego po prostu zróbmy to tak. Teraz serio w niego nie trafiłem. Teraz siądzie, ok. Możemy uderzyć tak na dystans. Po prostu idziemy od razu tego. Znaczy nie pójdziemy po drugą klatkę, ale pójdziemy po prostu taką jedną ścieżką. Bo gościu tego na poradniku szedł, to też pójdę. Bo muszę kopiować od lepszych. Pójdziemy tutaj po złotą, tego tutaj, nie, pójdziemy sobie po życie, po życie sobie pójdziemy, bo tam jest życie. Myślałem, że pójdę po nic, a jednak przypomniało mi się, że pójdziemy po życie. Jezus Maria, nie wiedziałem już nawet, jak idę. Ale teraz uderzamy to tutaj, nie wiem, co tam się z tyłu pojawiło. Ale chyba nic. Dobra, teraz idziemy tutaj, idziemy po literkę P. Mimo tego, że mam całe życie, to i tak możemy pójść po literkę P, co nam szkodzi. Pojawiły się tutaj kamienie, teraz te tutaj. Podskoczmy. Ja tutaj muszę pójść po życie. Teraz musimy poskoczyć tutaj. I przyciągnij. Ładnie. 13. życie. Teraz możemy się cofnąć i będzie klatka, czy nie będzie? Nie będzie. Dobra. To idziemy od razu tam. Idziemy od razu tutaj. Idziemy prawidłową ścieżką. No i tutaj się nie zdziwię, jak stracę życie. W tym etapie... Co jest z muzyką? Nie ma muzyki. Teraz idziemy tutaj na samą górę. Generalnie tak, generalnie tutaj w tym etapie są aż dwa exity. Tak, są tutaj aż dwa exity. Przy czym ten drugi jest cięższy do osiągnięcia. Tutaj trzeba się tego wisieć na tych czerwonych gównach. Tych czerwonych gównach, które opadają. A ja się trochę cykam. A ja się tylko trochę cykam. Uderzmy to najdalej jak się da. Dobra. Tych czerwonych główien się trochę obawiam. Dobra. Okej, dobra, zrobiliśmy to profesjonalnie. Teraz tutaj ta gra testuje wasz refleks. Refleks, albo refleks, w zależności kto co woli. Ta gra testuje wasz refleks.
Tam się idzie do alternatywnego exitu. Ja pierdolę. Dobra, mogłem tego nie robić. Mogłem tego nie robić. Dobra, zebraliśmy klatkę, możemy iść dalej. Możemy iść dalej. Mamy dalej mamy chociaż dalej mamy tą szybką pięść. I chociaż dobra. Skupmy się, skupmy się. Będzie teraz, to będzie poziom trudności tutaj coraz bardziej rośnie. Będzie coraz bardziej przesranie. Widzimy się, jak po prostu będziemy w tym samym momencie. Albo spróbuję lecieć do tego, albo spróbuję tego. Bo jakoś da radę lecieć tam do alternatywnego zakończenia. Znaczy nieważne do którego wy wejdziecie exitu i tak wejdziecie do tego samego etapu. Do tego samego drugiego etapu wejdziecie, zatem nic złego się nie stanie. Ale jest jakaś sztuczka, dzięki której można szybciej tego, można trochę szybciej tam wejść. Można trochę szybciej tego, tam się dostać. Mam ochotę walnąć save state'a, tak szczerze, ale nie będę taki. Okej, dobra, przeszliśmy to. Nie wiem, dlaczego za pierwszym razem to zfrajerzyłem. Tak, w tamtą stronę jest tego, tamtą stronę jest alternatywny exit. Nie wiem, czy on się tam... Możemy tam pójść, tylko jest spore ryzyko, że stracę życie, bo będę musiał wisieć na tych czerwonych gównach. Ja na nich w ogóle nie umiem skakać. Wybijać się, w ogóle nie umiem. Dlatego to sobie pominiemy. To sobie pominiemy. Tylko życie na dobrą sprawę straciliśmy. Tylko życie. No i nie mam złotej pięści, nie załatwię ich na raz. Nie załatwię ich od razu, tylko będę musiał się z nimi bawić. Teraz tak, teraz tutaj, gdzie była klatka. Możliwe, że tutaj nie zbierzemy 100%, bo po prostu nie wiem, gdzie jest klatka. Dobra, teraz tutaj musimy iść, padnijmy na ziemię. Mówiłem, że padnijmy na ziemię, teraz musimy wejść tutaj. I pojawiła się chmura. Tam jest klatka, tylko się po nią udamy. No! Teraz. Niepotrzebnie straciłem życie, ale trudno. Teraz muszę się tutaj trochę skupić. Tam coś jest? Tam jest literka P. No i szczerze ją weźmiemy może. Ją weźmiemy. Śmieć. Dobra, zróbmy to inaczej. Podejdź tam bliżej tej klatki, a nie się cofasz na prawo. Się cofasz na prawo, bo ten analog jest zwalony, no. Dobra, podejdź. Patrz, teraz nie podejdzie. Możemy załatwić je tak. Dzięki.
Zostaliśmy z dwoma punktami życia, fajnie. Przychodziłem tutaj z 5, zostałem z żadnym. Zostałem z dwoma. Zostałem tutaj z 2 punktami życia. Zajebiście. Mam 18 tingsów, tak, mam 18 tingsów, zaraz tutaj będzie magik. Wypadałoby do niego pójść. O, to akurat jest całkiem łatwy magik. No, a szkoda byłoby z niego nie skorzystać. Szkoda byłoby z niego nie skorzystać. Możesz mu dać te pieniądze, czy... No, zajebiście, 22 giga. 15 minut, po wycięciu pewnie będzie 12. Szybko to zrobimy. Dobra, 15 tingsów, musimy skakać po tych chmurach, które znikają. Dlatego, no, trzeba tutaj spiąć dupę. Nie marnować czasu. Zcheatować tam, gdzie się da. Problem w tym, że ja niestety nie widzę całego ekranu, nie widzę tam, co się na górze dzieje. Okej. Dobra, idziemy w bardzo dobrym, dobra, idziemy w dobrym tempie, idziemy w dobrym tempie. Jeszcze 4. Generalnie tak, generalnie wam powiem, że nie wiem, czy zajmę się potem za Raymana dwójkę i inne podobne gry. Bo jak się nie przyjmują, ja wiem, że też mogę być trochę drętwy, ale jak się nie przyjmują w ogóle, no to nie ma co nagrywać, nie ma co nagrywać, trzeba się zabierać za GTA 5. Trzeba się od razu zabierać za GTA 5, jak skończę Raymana, to od razu zabieram się za piątkę. I od razu tutaj pójdziemy po kolejną klatkę, która jest tutaj, tylko musimy skoczyć tak. O! I teraz tu, tu, tu i tu. Nie musicie tam wchodzić, nie musicie się tam tego obciągać, po prostu możemy zebrać tak. Nie wiem, czy to jest, nie wiem, czy nie pominąłem jakiejś klatki omyłkowo. Jest takie prawdopodobieństwo, że mogłem pominąć. W razie czego się po prostu cofniemy i tyle. Dobra, nie sięgnie, myślałem, że mnie sięgnie. Ora, trafiło nas, ale okej, wywalone. Teraz pójdziemy tutaj. Tutaj tego aparat nam zrobi zdjęcie, checkpoint. Żadnej klatki tutaj nie ma, dobra. Nie, czy nie, wydaje mi się, że chyba jakąś pominąłem. No i właśnie teraz będzie motyw, o którym wspominałem w poprzednim odcinku, czyli goni nas ekran. Jeśli nas ekran dogoni, to chyba giniemy, jak kojarzę. Ale udało nam się tutaj za pierwszym razem ten pierwszy etap załatwić. Jezus Maria. Teraz tu. Teraz tak. Tutaj nic z tyłu nie ma. Chyba nie ma. Od razu rozwalamy i padamy na ziemię.
Ja mam wrażenie, że pominąłem jakąś klatkę, tak szczerze. Ładnie za pierwszym razem, ty ładnie, jednym ciosem go załatwiłem. Myślałem, że będę potrzebował dwóch. Dobra, tutaj musimy spiąć dupę, bo tutaj był ten gościu, tutaj był ten łowca. Jeśli go nie załatwili w porę, to byśmy zginęli. I zaraz będzie kolejne życie. Ty, no możliwe, że w tym odcinku będziemy na plus nawet. Serio. Możliwe, że w tym odcinku wyjdziemy na plus. Może teraz tak i tak i dawaj życie. 14. Zajebiście. Lecimy dalej. Cofnę się do poprzednich poziomów, zbiorę życia, będę miał 20 i będzie zajebiście. Tylko musimy zdobyć moc biegania. O nie, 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 nie. Akurat nie chciałem sobie pozwolić, żebym dostał tym gównem w łeb. I dostałem. Tam chyba na dole nic nie ma. Wolę nie sprawdzać, wolę nie sprawdzać. Tutaj już wszystko tutaj jest ukryte. Teraz tak. I teraz będzie jedna z najbardziej wkurwiających rzeczy z całej serii. Czyli patrzcie, musimy iść tutaj po literkę, musimy tutaj podskoczyć i tam jest literka P. Musimy tam pójść. I my oczywiście tam pójdziemy. Tylko oczywiście, jeśli to nas ominie. Czekajcie, tam jest życie? Tak, życie, dobra, pójdę po nie. Kurde, 15 życie i chmurka od razu. Jak miło. Ty, no od razu tak, to od razu mi się... Fajnie. Od razu mi się dużo milej w tę grę gra. Teraz dobra, teraz musimy lecieć tam. Zaraz pojawi się to gówno, dlatego podskoczmy nad tym. Latujemy tutaj, zbieramy literkę P i teraz musimy iść tam. Tutaj na róg, znaczy nie musimy iść do końca na ten róg. Klatka. Tak, najbardziej wkurwiająca rzecz, musicie się tam cofnąć. Teraz musicie się tam cofnąć, bo taka była wola twórców. Taka była wola twórców. Nie wiem, kto to wymyślił, ale... Jak mus to mus. Jak mus to mus. Dobra, niech teraz tutaj to minie. Teraz tak. Czwarta klatka. Dobra, nie przegapiłem żadnej, bo w tym etapie są dwie klatki. Ale patrz, no idziemy w tak zajebistym tempie, że kurde, myślałem, że będziemy szli w dużo gorszym tempie, a idziemy póki co w zajebistym. Idziemy w zajebistym tempie, nawet dużo żyć zbieram wbrew pozorom. Myślałem, że będę zbierał dużo mniej. Teraz tak, musimy... Nie wiem, czy to tu, nie wiem, czy to w tym etapie, ale musimy... Nie, to chyba nie w tym. To chyba nie w tym!
Jeszcze się upewnię. Tak, to jeszcze nie tutaj, to jeszcze nie tutaj. Ale gdzieś tutaj w podobnym sektorze jest życie do zabrania. Checkpoint. Nawet nie wiedziałem, że jest. Dobra. Okej, teraz musimy czekać, aż to ogromne gówno nas ominie. Teraz musimy podskoczyć tu i tu. Wlatujemy tam. Zobaczę, co tam jest. Tak, tutaj, dobra, w tym sektorze będzie życie. No to dobrze mówiłem, że będzie śmieć. Dobrze mówiłem, że w tym sektorze będzie życie. Teraz tu, tu i tu. I dawaj życie. Dawaj życie. 16. życie. <laughs> Najwięcej żyć. Nigdy nie miałem tak dużo żyć w tej serii, dlatego no. Idzie nam coraz lepiej. Co mogę powiedzieć? No idzie nam coraz lepiej. Teraz musimy skoczyć tu. Teraz tu. I idziemy, nie idziemy na lewo, idziemy na prawo. A dlaczego idziemy na prawo? Zaraz zobaczycie. Teraz musimy iść tutaj. Właśnie, musimy wylądować tu, musimy skoczyć tam, gdzie ja. I klatka. Damy klatkę. Piąta klatka. Zaraz pokażę wam szóstą klatkę, która jest równie chamska. Jakim albo nawet i bardziej. Z nim się nie chcę nawalać, dlatego nie będę się z nim nawalać. Jezus Maria, ja nie umiem na tych chmurach skakać. To sobie wyobraźcie sobie, że o życiu lub śmierci w tej grze decyduje o tym, czy umiesz skoczyć na chmurę. Na frajerską chmurę, czy umiesz na nią skoczyć. Oho, i teraz będzie chciał nam odskakiwać. On nas raszuje na nas! Won! Jaki debil! Jaki debil! Spadł! No ale dobra, nie śmiejmy się z gościa. Wypadki też się zdarzają. 20 minut, 20 minut przeszliśmy kolejny raz dwa poziomy. Mi się podoba. No i teraz tak, lecicie na sam dół. Używacie pięści. I bez konieczności wchodzenia na górę macie klatkę. Byście musieli się wspiąć na górę. A tak to nie musicie. Tak to nie musicie. Kolejna chamska rzecz. I to jest stuprocentowany poziom. W sumie zastanawiam się, czy tego, chociaż nie, bo już będę musiał skoczyć tego, będę musiał szybko skoczyć do sklepu i potem pojechać do pracy już. Dlatego nie będziemy kontynuowali tego. Tego już nie będziemy kontynuowali. Walkę z bossem i walką z bossem zajmiemy się w następnym odcinku. Ale kolejny wystuprocentowany poziom. Patrzcie, no. Idzie nam naprawdę coraz lepiej. No jak tam widzicie w prawym rogu tego, po samej prawej, na samej prawej, finałowy poziom. Musimy zebrać wszystkie klatki, aby móc tam wejść. Ale tak, to by było na tyle i do następnego.